Do trawy na łąkach zaloty idzie wrzask, a muchy po kątach coraz częściej śpią. Z tych znaków wokoło wywróży każdy sam.
Witam i serdecznie pozdrawiam wszystkich tych, którzy zechcą obejrzeć ten film. Przedstawia on jedno ze spotkań Klubu Przyjaciół Piątego Plutonu, które odbyło się w dniach od drugiego do czwartego września dwa tysiące szesnastego roku w naszej stałej siedzibie w Mrzeżynie. Było to już siedemnaste spotkanie przyjaciół, a wypadło w przededniu pięćdziesiątej czwartej rocznicy założenia przez nas munduru w szkole wojskowej, to jest dwudziestego ósmego września tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku. Podczas spotkania były chwile nadzwyczaj uroczyste, którymi pragniemy podzielić się z szerszym gronem przyjaciół i kolegów, szczególnie z kolegami, absolwentami Szkoły Nalazków, których serdecznie pozdrawiamy.
Co dzień skraca bieg. Znów jabłka na targu są, tak tanie jak barszcz. Korzystaj z ostatnich chwil, konfitury smaż. Żegnaj lato na rok, stoi jesień za mgłą. Czekamy wszyscy tu, pamiętaj, żeby wrócić znów. Żegnaj lato na rok, stoi jesień za mgłą. Czekamy wszyscy tu, pamiętaj nas i wracaj znów. Patrz, dzieci do szkoły, kasztanów niosą kosz, a w parku powoli czerwień przejdzie w brąz. Nim z deszczu na szybę gdzieś poleci kilka łez, na oścież otworzy drzwi klub opuszczonych serc. Żegnaj lato na rok, stoi jesień za mgłą. Czekamy wszyscy tu, pamiętaj, żeby wrócić znów. Żegnaj Lato na rok stoi jesień za mgłą.
Witam wszystkich
Czekamy wszyscy tu, pamiętaj nas i wracaj znów.
w domu naszego na nasze siedemnaste spotkanie.
Żegnaj lato na rok, stoi jesień za mgłą.
Życzę przyjemnej, wesołej i zgodnej atmosfery. Pragnę zaznaczyć, że nie tylko koledzy, ale i koleżanki mają swoje jubileusze.
Czekamy wszyscy tu, pamiętaj, żeby wrócić znów. Żegnaj lato na rok, stoi jesień za mgłą.
Dzisiaj mamy właśnie taką okazję, by wręczyć skromny upominek i życzyć dalszych szczęśliwych i wesołych lat życia.
Czekamy wszyscy tu, pamiętaj nas i wracaj znów.
Oczywiście występując w szanownym audytorium w imieniu przyjaciół,
Żegnaj lato na rok, stoi jesień za mgłą.
że po naszej wielkiej radości doczekaliście się naszej mocnej miłości.
Czekamy wszyscy tu, pamiętaj, żeby wrócić znów. Ktoś dotrzyma.
Przyjmijmy, przyjmijcie, miłe panie, drogie żony, najlepsze życzenia.
Żegnaj lato na rok, stoi jesień za mgłą.
W zasadzie tylko i wyłącznie życzymy wam wszystkiego tego najpiękniejszego najlepszego.
Czekamy wszyscy tu, pamiętaj nas i wracaj znów.
Pragnę wyrazić tylko i wyłącznie jedno. Po prostu bądźcie szczęśliwi.
Żegnaj lato na rok, stoi jesień za mgłą.
Do końca świata tyle będzie można. Dla nas bądźcie dobrzy nie tylko na wiosnę, ale zawsze.
Czekamy wszyscy tu, pamiętaj, żeby wrócić znów.
Skromne upominki są symbolem i waszej dobroci, i waszej słodkości, i waszego złotego talentu.
Żegnaj lato na rok, stoi jesień za mgłą.
Wszystkiego co najlepsze.
Dziękujemy.
Czekamy wszyscy tu, pamiętaj nas i wracaj znów.
To nie może być, że wszystkie jednakowo.
Pod, pod spodem trzymaj tylko.
Już ciężkie, chciałam buzi, bo on tak szybko
Ale buzi.
Szablę ci nie dam, ale to przepiękne poznańskie kwiaty.
To trzymaj pod spodem.
Proszę ładnie trzymać od spodu.
Prosto.
Od spodu.
Dziękuję.
Trzymaj. Od spodu trzymaj.
Trzymam, trzymam.
Możesz potrzymać.
Potrzymam.
Trzymasz mu od spodu?
Od spodu?
Od spodu.
Buzi, buzi, nie ma?
Sama,
Nie ma buzi, bo
I całą garścią.
sama świeżyzna.
No nie wiem, no.
Dziękuję.
Przepiękne kwiaty.
Dziękuję.
Bardzo proszę.
Halo?
O, teraz to jest coraz lepiej.
Dziękuję bardzo.
Cały
Dziękuję, dziękuję, dziękuję.
Od spodu.
Będzie?
Będzie.
Trzymam od spodu.
Ala!
Proszę.
Ucałuj go, jak ci da. No.
Jadziu.
Dziękuję.
On taki skromny chłopiec, on się boi.
Niech ci się jak najdłużej.
O to skubana, no.
Dziękuję.
Schowała się?
Nie, dała buzi.
Dała?
No dała mu.
Nie.
Dziękuję.
Trzymamy.
Tu Małgosia.
Chyba się ustawię, bo tak wiesz, rządek, żebyśmy im teraz buzi dały, nie?
Tak czerwone jak moja miłość.
Nie, podziękujemy ogólnie.
Bo ja
Komu tam?
Ja dałam Bo tak mówię, nie chcieli, nie?
Co komu? No i co, miałeś go ucałować?
Uciekł.
Co?
Uciekł.
Uciekł. No to złap go za szyję.
Jeszcze jedno zdanie.
Tak pod kolor sukienki.
Sto lat, sto lat,
niechaj żyją nam. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyją nam.
Niech żyją nam, niech żyją nam. Zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyją nam. Niech żyją nam, niech żyją nie żałować dłoni, szczęściu, pomyślności, niechaj żyją nam.
Nasi wspaniali mężowie, koledzy, serdecznie Wam dziękujemy za to wyróżnienie, które dzisiaj nas spotkało. W imieniu moich koleżanek i swoim jest nam niezmiernie miło, że nas tak uhonorowaliście, że pamiętaliście również o nas, ale przede wszystkim dziękujemy Wam za to, że dzięki Wam mogliśmy się tutaj spotkać, że się poznaliśmy i życzymy sobie i Wam, żeby tych spotkań było jak najwięcej, żeby każde spotkanie, które jest, tak jak powiedział prezes, było w tak wspaniałej atmosferze, jak jest. Jeszcze raz Wam serdecznie dziękujemy i życzymy Wam zdrowia, oby to zdrowie było jak najdłużej, bo to dzięki Wam my tutaj jesteśmy. Serdecznie dziękujemy.
Dziękujemy.
Tej scenerii przyrody rozpoczynamy nasze kolejne, bo już siedemnaste spotkanie Klubu Przyjaciół Piątego Plutonu. Chciałbym tutaj nawiązać do wpisów na naszej klasie Lucjana i Józefa, którzy w pewnym sensie nawoływali, aby to spotkanie było wyjątkowo uroczyste i takie przyjazne. A jeżeli jest mowa o przyjaźni, to chwila refleksji nad oną przyjaźnią. Powiadają, że człowiek, który ma przyjaciela, jest człowiekiem szczęśliwym.
I to, że ma przyjaciela, jest najpiękniejsze, co może go w życiu spotkać. Jak głęboko w czasie sięga nasza przyjaźń. A więc dla przypomnienia, staruszkowie od dwudziestego ósmego września tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku. Chciałbym dalej powiedzieć, że najważniejsze jest to, co nas łączy, a nie to, co nas dzieli. Przyjaźń jest jak stara rzecz. Stara, wypróbowana, ale której nie chcemy się pozbyć. Nie wyrzucimy jej. Motto zawarte na certyfikacie nadania szabli według mnie odzwierciedla te nasze uczucia, te nasze przyjaźnie, te nasze stosunki. I przypominam, nasza szkoła nas łączyła i niech nadal łączy. Lecz niech ta nasza przyjaźń nigdy się nie skończy. Niech to motto zostanie głęboko wyryte w naszym sercu i pamięci. Przyjaciele, wracając wstecz do historii, to znaczy tej historii niby już niedawnej, ale chciałbym wskazać i zapytać, kto był inicjatorem tej akcji? Akcji szabli dla każdego członka naszej społeczności. Odpowiadam, to jest Józef. Niespokojny, niespokojny duch, który wielokrotnie obdarowywał nas liczny, licznymi upominkami, a Józef, ulubieniec naszych pań, to jest ten fundator.
Prawda, prawda.
Ja go nie lubię.
I dobrze, ten fundator właśnie rozchodniaczka, gdzie my mężczyźni w tym przypadku jedynym byliśmy pokrzywdzeni, bo wy żeście się rozchodzili, a my nic. Ta dzisiejsza uroczystość wręczenia szabel jest naprawdę wyjątkowa. Jesteśmy coraz starsi. Zdrowie też szwankuje. Zwiększa się też absencja na naszych spotkaniach. I tutaj musieliśmy się głęboko zastanowić, co dalej robić. Czy iść tym normalnym trybem, czy to, co nieuniknione, należy przyspieszyć.
Kochany przyjacielu Józef, jak napisałeś na naszym herbie, ty rozpocząłeś i ty pragniesz zakończyć aktem wręczenia szabel. Powiem tak. Sprawiłeś nam ogromną radość swoją inicjatywą, a otrzymana szabla pozostanie w naszych sercach na zawsze. Pozostanie nie tylko jako egzemplarz na ścianie, ale stanowić zapewne będzie cenną pamiątkę dla następnych naszych pokoleń. Wnuków, prawnuków, dzieci i tak dalej, i tak dalej. Bo to jest rzecz cenna. Może nie jakoś tam wartościowa, ale jako pamiątka. I kiedyś, kiedyś, kiedy nasze już kości się rozlecą, nasz wnuk czy wnuczka powie, ot, to jest szabla, którą otrzymał mój dziadek, pradziadek i tak dalej. Kochani przyjaciele, na mocy jednomyślnej uchwały zaszczytny tytuł kawalera szabli polskiej Klubu Przyjaciół Piątego Plutonu wraz z szablą przyznajemy następującym kolegom: Jurkowi Leśniakowi, Wojciechowi Janiakowi, Markowi Biernatowi, Adamowi Włodzimierzowi Wysockiemu, Andrzejowi Pawlakowi
Już, już idziemy. Zaraz idziemy.
oraz Zdzisławowi, Zdzisławowi Zającowi. Proszę wyróżnionych kolegów o wystąpienie, a kolegów Józefa Łągowskiego i Adama Wojciechowskiego wykonanie aktu wręczenia szabel i certyfikatów ich nadania. Dziękuję za uwagę. Prezes szef.
Pomału, pomału. Drodzy koledzy, mam prawdziwą przyjemność mianować was kawalerami szabli polskiej Klubu Przyjaciół Piątego Plutonu.
Kiedyś przyszedł Wojtek, spytał, stary, czy masz czas? A w zeszycie miał adresy do każdego z was. Kilkanaście zdjęć pożółkłych, emblematów z pięć. Na spotkanie z kolegami miał ogromną chęć. Gdzie ta wiara, gdzie jej szukać mam? Rozjechali się, ja zostałem sam. Włączmy alarm, niech usłyszą nas. Chcę się spotkać z wami jeszcze raz. Pakuj plecak, żonę
Jednocześnie chciałem oświadczyć, że wszyscy, którzy do tej pory otrzymali szable, również stają się kawalerami szabli polskiej Klubu Przyjaciół Piątego Plutonu.
dobrze żyra, bagaż wspomnień bierz. Ta mieścina znów połączy nas. Patrz na mapę, drogę już czas.
I składam wam również serdeczne gratulacje z tej okazji.
To wiele lat minęło, to zmieniło nas. Trochę zdrowia nam ubyło, posunął się czas.
Dziękuję ci, kolego Józef.
Włosy mocno oszronione, a nawet ich brak.
Dziękuję serdecznie wszystkim przybyłym i wyróżnionym.
To oznaka przemijania, to w historii znak. Gdzie ta wiara, gdzie ich szukać mam?
Zapraszam.
Rozjechali się, ja zostałem sam. Włączmy alarm, niech usłyszą nas.
Masz.
Chcę się spotkać z wami jeszcze raz.
Masz Pulaski. Dobrze, ale Nie,
Pakuj plecak, żonę zaproś też.
No idziemy teraz na
Dobrze żyra, bagaż wspomnień bierz. Ta mieścina znów połączy nas. Patrz na mapę, w drogę już czas. Tu nasz mały jubileusz, już dziesiąty raz. Tu w Nestorze na wspomnienia upływa nam czas.
Dobrze.
Tu tańczymy i bawimy całe noce dnie. Zawsze możesz tu powrócić, gdy zawołam cię. Gdzie ta szkoła, co złączyła nas? Gdzie poligon, gdzie jest jar i las? Gdzie strzelnica, gdzie jest małpi gaj? To jest dla nas najpiękniejszy maj. Tu się każdy bardzo dobrze zna. Niech ta przyjaźń całe wieki trwa. Tutaj każdy jak siostra i brat, niech się dowie o tym cały świat. Gdyby Sobiak mógł tu z nami być, serce szybciej zaczęłoby bić. On nauczył nas prawdziwie żyć, co nam wpoił, my będziemy czcić. On nauczył nas dorosłym być, co nam wpoił, my będziemy czcić. La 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 la. La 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 la.
Robimy w lewo zwrot i, i, i idziemy. Uwaga! W lewo, zwrot. I prowadź.
I tak. A Gosia nas tutaj z tamtej strony idź robi.
Marek, dawaj! Chodźcie!
Nie, nie, nie.
Indywidualiści, no. Krok, hej!
Taka, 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 taka piękna. Ostatni dzień, ostatnia noc, splecione ręce, totalny szok.
Kręcisz?
Ostatni dzień, ostatnia noc, przy twarzy twarz, nadziei wzrok. Jesteś tu, a jakby nie było w ogóle cię. Wzrok wpatrzony masz daleko przed siebie i pusty tak. Chyba już rozumiem, że to było, między nami wszystko się skończyło. Ostatni dzień, ostatnia noc, splecione ręce, totalny szok. Ostatni dzień, ostatnia noc, przy twarzy twarz, nadziei wzrok. Ostatni dzień, ostatnia Noc, splecione ręce, totalny szok. Ostatni dzień, ostatnia noc, przy twarzy twarz, nadziei wzrok.
Tam, gdzie jest ten.
Szczerą prawdę mówię, że zanim go nie złapała.
Mały ta przyjechała, co ciasto kupiła i opowiadała nam od pierwszego wejrzenia. Nie to, żeby się podlizywać, ale od pierwszego razu polubiłam Małgośkę. Od pierwszego razu. Co? Ty nie lubiłaś jej?
Nie.
Większe odstępy! I do przodu! Drugą stronę!
Una mano en la cabeza, un movimiento sexy, un movimiento sexy, una mano en la cintura, una mano en la cintura, un movimiento sexy, un movimiento sexy. Y ahora empieza a menear, suavecito para abajo, para abajo, para abajo, para abajo, para abajo, Suavecito para arriba, para arriba, para arriba, para arriba, para arriba. Suavecito para abajo, para abajo, para abajo. Suavecito para arriba, para arriba, para arriba. Lo ponen bomba, toda la gente lo baila bomba, pero todo se acaba, acaba, y acaba, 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 acábalo, y acaba, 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 acábalo, acaba, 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 acábalo, y acaba, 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 acábalo.
W tym miejscu siedemnastego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, rzucając pierścienie w fale Bałtyku, żołnierze pierwszej Warszawskiej Brygady Kawalerii Wojska Polskiego ślubowali wieczystą wierność polskiemu morzu.